Witam serdecznie, nazywam się Dorota Polańska. Od 20 lat prowadzimy razem z Fundacją Rodzin Adopcyjnych interwencyjny ośrodek preadopcyjny w Otwocku. Jest to takie szczególne miejsce dla dzieci pozbawionych opieki rodzicielskiej. Na co dzień jest to mieszkanie dla 20 niemowląt, którymi rodzice nie mogą się opiekować. W tym szczególnym okresie przedświątecznym prosimy o wsparcie dla naszych dzieci.
Jeśli szukacie prezentu na Mikołaja, gwiazdkę albo po prostu chcecie kupić sobie torebkę, O bag to doskonały pomysł. A 10% z każdych zakupów zrobionych od 1 do 4 grudnia w sklepach stacjonarnych i na obag.pl przekażemy dla dzieci z ośrodka preadopcyjnego w Otwocku.
Środki od Państwa zostaną przeznaczone na leczenie, lekarstwa i mleko dla naszych dzieci.
Prosimy też o udostępnienie postu i poinformowanie znajomych. Im nas więcej, tym bardziej pomożemy dzieciakom. Życzymy udanego Mikołaja, bo właśnie teraz jest czas na pomaganie.